Chwilę grozy przeżyli mieszkańcy bloku przy ulicy Pogodnej w Kraśniku. W godzinach porannych zaniepokoił ich swąd dymu wyczuwalny na klatce schodowej.
Mąż mało tam chodzący jest i leżał sobie, śniadanie mu podałam. Co tak śmierdzi, mówię. Poleciałam najpierw do kuchni swojej, no mówię, no różnie to może być, nie? I wyszłam w końcu na klatkę. Mówię, no śmierdzi, taki pan szedł. Mówi, pani uciekaj pani z domu, bo się pali nad panią. No to ja szybciutko do męża.
Bo pani mieszka pod tym mieszkaniem, gdzie się paliło.
O, o, tak, tak, tak. To ja szybciutko po męża, żeby go y, ubrać u, u tego, żeby wyszedł. No i ja tak samo ubrałam się i wyszłam.
Ogień pojawił się na drugim piętrze pięciokondygnacyjnego budynku około godziny dziewiątej rano. Kilkudziesięciu mieszkańców zostało ewakuowanych z klatki. Ci, którzy mieszkali poniżej, wyszli sami, bez niczyjej pomocy. Jednak osoby, które mieszkały powyżej palącego się mieszkania, zostały wyprowadzone przez straż pożarną i policję.
Nie wiemy, co się stało, mieszkamy piętro niżej. Wiemy tyle, że pełno dymu się pokazało i po prostu paliło się niżej, pod nami.
I szybko uciekaliście, ewakuowaliście się, zabraliście to, co najważniejsze.
No nie mogliśmy się ewakuować samemu, dlatego że nie dało się wyjść na klatkę. Klatka była zadymiona całkowicie na czarno. Dopiero jak strażacy przyszli, to nas wyprowadzili.
Mieszkanie, w którym doszło do pożaru, należało do starszej, samotnie mieszkającej kobiety. Ze wstępnych ustaleń wynika, że kobieta ta zostawiła otwarty ogień w postaci świecy, która usytuowana była na parapecie jej mieszkania, a sama wyszła do piwnicy. Od ognia najprawdopodobniej zajęła się firanka, a następnie sprzęty znajdujące się w pokoju.
Pożar bardzo szybko rozprzestrzenił się, no i oczywiście zostały powiadomione wszelkie służby, w tym straż pożarna, która uczestniczyła w gaszeniu pożaru w sile sześciu zastępów, kilka, kilkudziesięciu strażaków. Po dotarciu pierwszych jednostek na miejsce zastaliśmy dość duże zadymienie od drugiej kondygnacji wzwyż. Zastępy straży pożarnej przystąpiły do gaszenia pożaru z jednoczesnym ewakuowaniem osób znajdujących się w stanie zagrożenia. Jak wiemy, dym w tym pożarze stwarzał bardzo duże zagrożenie dla mieszkań i osób przebywających w nich, pozostających powyżej lokalu objętego pożarem. W czasie trwania akcji dokonywaliśmy przeszukiwania poszczególnych pomieszczeń. W kilku pomieszczeniach nie zastaliśmy właścicieli, wtedy w asyście policji wyważaliśmy drzwi do tych mieszkań w celu ujawnienia ewentualnych poszkodowanych. Ogólny bilans zamknął się liczbą jedenastu poszkodowanych, w tym trojga dzieci. Jedna z osób została zabrana przez Lotnicze Pogotowie Ratunkowe celem dalszego leczenia. Natomiast pozostałe osoby z objawami lekkiego bądź średniego podtrucia dymem zostały zabrane do szpitala.
Mieszkanie zostało niemal całkowicie zniszczone. Meble w pokoju, w którym wybuchł pożar, uległy spaleniu lub nadpaleniu. Ucierpiały też mieszkania znajdujące się poniżej, które w wyniku działań straży pożarnej zostały zalane.
Doszczętnemu spaleniu uległo wyposażenie pokoju gościnnego, meble, ubrania, wyposażenie. No i oczywiście może też ucierpieć kondygnacja znajdująca się poniżej z uwagi na skutki akcji gaśniczej. Mam tutaj na myśli wodę.
A czy mieszkańcy będą mogli wrócić i tu mieszkać?
A, tak, mamy na miejscu już przedstawicieli spółdzielni mieszkaniowej Metalowiec. Ze wstępnej deklaracji wiemy, że będzie na miejsce zadysponowana grupa do uprzątnięcia klatki schodowej, otoczenia. W tej chwili, jak widać za mną, trwają prace takie mm, czyszczenia pogorzeliska, więc mieszkańcy jak najbardziej będą mogli wrócić do swoich mieszkań.
W wyniku pożaru na szczęście nikt poważnie nie ucierpiał, jednak nie jest to pierwsze zdarzenie w tym mieszkaniu.
Nie pierwszy raz się u niej coś paliło. Raz zostawiła mleko, które się wygotowało w garnku i się coś tam zapaliło, ale to tylko lokalnie, tak. Drugi raz coś tam też było, że jej śmierdział gaz, no miała problemy z gospodarstwem.
Obecnie wszyscy lokatorzy mogą wrócić do swoich mieszkań, jednak nie do końca jest to możliwe. Smród spalenizny uniemożliwia przebywanie w pomieszczeniach, dlatego część mieszkańców chwilowo zamieszka u swoich rodzin czy też znajomych.